W dzisiejszym wydaniu Mototrysku.
Czy hashtag BraciaMotur przekroczy w tym roku tysiąc postów?
Czy elektryczne motocykle zapanują nad światem?
Pogoda na najbliższe dni.
Cena benzyny znowu w górę przed sezonem?
Forma na sezon motocyklowy? Czyli co zrobić, żeby zmieścić się w stary kombinezon?
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Chcielibyśmy Was przywitać w tych niecodziennych okolicznościach, które mam nadzieję staną się niedługo dla nas codziennością.
Tak więc witajcie Grześki i przejdźmy pędem do pierwszego tematu. No wyposażenie Bossa czy J B L-a stanie się chyba zaraz codziennością.
Wyobraźcie sobie nie usłyszeć któregoś dnia ze swojego motocykla dźwięku tej pięknej Yoshimury czy Akrapowicza, tylko leci jakaś melodyjka właśnie z J B L-a w wydechu. No przecież to jest jakaś paranoja.
Mnie to będzie tragedia w ogóle.
Albo sytuacja, którą nieraz już miałem z rana, gdzie jadę sobie do pracy motocyklem. Wiadomo, na motocyklu nie jesteśmy tacy otępiali, zaspani, tylko jesteśmy w miarę otrzeźwiali. Za to kierowcy, którzy kierują samochodami, wiadomo, wychodzą z bloku, idą do samochodu, nie wych-, nie mają w ogóle kontaktu z powietrzem, wsiadają za kółko i co, nieraz może się zdarzyć tak, że spowodują wypadek. Parę razy miałem taką sytuację, że odbyło się, było blisko kolizji po prostu.
Także te wydechy dają dużo.
Dają dużą słyszalność. Kurczę.
To jest nasze bezpieczeństwo.
Właśnie chyba tak to będzie niedługo wyglądać. Pierdol się Grita. Czy Greta. Czy Kreta.
Czas na pogodę!
Dziś słoneczko, wiatr nie wieje, front jest spoko, a jutro może deszczyk.
Dziękujemy, Sebastianie, za twoje przygotowanie do tego programu.
Super, że płacimy ci za to niemałe pieniądze, a tak świetnie to wygląda.
Super, nawet nie wiedziałem. Jaka miła niespodzianka. Dobra robota, panie Obajtek.
Żeby dobrze poruszyć ten temat, nie biorąc pod uwagę żadnych antyrządowych ani propagandowych przez rząd informacji, zapytamy o cenę benzyny u samego źródła. Drodzy Państwo, zapraszamy na kolejny temat naszego spotkania pod tytułem Adek pyta. Witam serdecznie Państwa. Przeprowadzimy dzisiaj wywiad z najpopularniejszą osobą wśród motocyklistów. Proszę Państwa, przed Państwem prezes Polskiego Koncernu Paliwowego, pan Obajtek.
Witam, panie redaktorze.
Panie prezesie, trzy krótkie pytania. Czy ceny paliw wzrosną w nadchodzącym sezonie motocyklowym?
Muszę przepraszać, że nie podniosłem ceny, czyli przepraszam Polaków, że nie mają paliwa po dziesięć złotych. No, bo tak by opozycja chciała, by paliwo było po dziesięć złotych, by były awantury, nieważne gospodarka, ważne politykierstwo i ważne... E,
e...
Eee, w takim razie rozumiem, że mamy być panu wdzięczni za to, że ceny są tej wielkości, a nie innej.
To, żeby opozycja pokazała, że sobie nie radzimy. I teraz co zrobiliśmy, jak to wyglądało w ostatnich miesiącach? W momencie, kiedy komisja stwierdziła, nie możecie mieć ośmioprocentowego V A T u, musicie zwróci, wrócić do dwudziestotrzyprocentowego V A T u. Co robiły media?
Jak zawsze przejrzyście i idealnie dla ucha odbiorców. Wszystko jak zawsze rozumiemy. Dziękujemy. Oddajemy głos prowadzącym. Czyli wszystko jasne.
Tradycyjnie. Jak dla mnie, to ten Obajtek to dobry chłopak. Ostatnio diesel kosztował dwadzieścia groszy mniej, cena benzyny tak stabilnie, pomalutku wzrasta. No,
Sup- Super nam się sezon zapowiada.
żyje się coraz lepiej w naszym kraju. Tym miłym akcentem przechodzimy do następnego tematu naszego spotkania.
Tym razem poruszymy temat ciasnoty,
Przymasowienia
gruboskórności,
oraz oszczędności na ogrzewaniu zimą.
czyli forma na sezon motocyklowy.
Witamy Państwa prosto z naszej garażowej siłowni. Przed nami człowiek wielu talentów, kulturysta, atletyk, gimnastyk, można powiedzieć urodzony z hantlą w ręku. Przed Wami Duży Jan!
Ty, no głównie dieta, ale też ćwiczenia dużo robią, no.
No właśnie mam takie jedno pytanko, bo skończył się sezon motocyklowy, tutaj każdy wiadomo zamula troszeczkę Netflix, chipsiki, tutaj przybyło, tu tamtego. Powiedz mi, co tu zrobić, żeby zgubić te zbędne kilogramy, jakiś złoty przepis?
Ty, no słuchaj, żryj połowę tego, co jesz, nic więcej.
Dziękujemy Państwu, przed Wami był Duży Jan! Nie.
Czytałeś Krzyżaków?
Nie.
A Quo Vadis?
Nic nie czytałem.
A wiesz, że Krzyżacy, a wiesz, że Krzyżacy i Quo Vadis to jest e,
Małego księcia?
To samo.
Tylko w, w, w tłumaczeniu innym.
to samo? W tłumaczeniu jest Quo Vadis.
Bo Adi nie płaci.
<laughs> Krzyżacy po łacinie to Quo Vadis. Nie, jak to? Jak to kurwa było? Yy, z tym, jak się mówi na któryś, którąś część filmu? Yy, jest...
Część?
Jak się... Jest... Kurwa, no jak powiedzmy są dwie części, to jak się na to mówi tak fachowo?
Druga część.
Nie.
Nie, czy był ten, tak jak jest...
Yy, tri, jak się mówi na... Trailer? Nie, tri, thriller,
Trylogia to są trzy...
Try, trylogia, trylogia.
trilo, trylogia.
A to są trzy części.
To są trzy części, no.
No, a dwie części?
Dwulogia.
Dwulogia. Quo Vadis jest dwulogią Krzyżaków.
Okej.
A Krzyżacy byli w trzech częściach, nie?
Tak. Nie, nie wiem.
Nie.
Nie wiem.
Nie!
Nie.
Nie.
Później może tak.
Ogniem i mieczem było później.
Tak.
Były Krzyżacy, później było Ogniem i mieczem, bo już nauczyli się,
No to jest cała trylogia.
Nie, to było...
bo już nauczyli się czarować i rzucali kulami ognia, a później było Quo Vadis, jak już było, a po Quo Vadis
Potem Geralt się pojawił.
Jeszcze ten...
było Avada Kedavra, Harry Potter.
Wołodyjowski.
Właśnie.
Słyszałeś, że Biała Wera kupiła sobie nowy motocykl?
Hmm, oczywiście, że tak. I to nie byle co kupiła. Hondę, Hondę. Taka, wiesz, ładna tutaj złote dodatki, to nie ma to tam.
Fanatyk Hondy, fanatyk Hondy.
Dobra, dobra. Tam coś nie coś. Ale wiesz, jak to jest z Hondą. Oleju trzeba dolać co i raz.
No ale wiesz, czerwona, szybsza niż wygląda, kurczę, strzała. Nie ma co. Nie no, bardzo ładny motocykl Wera. Naprawdę super motocykl. Ale zbliża się sezon motocyklowy. Niedługo targi warszawskie, Motorcycle Show. Słuchajcie, będzie się działo. Będzie Hanczyzorka, będą dziewczyny ze Speed Ladies. W ogóle Hanczyzorka dołączyła do ekipy Speed Ladies. Trzeba by się tam wybrać i przeprowadzić mały wywiadzik z dziewczynami. Ja to bym w ogóle, Jasiu, wkręcił się, słuchaj, na te ich babskie wieczorki, takie babskie te imprezki.
To by pasowało, nie?
To jak ja patrzę na Instagramie, co tam się wyczynia, kurczę, ty, super pomysł. W kasku nie widać, kto jedzie.
Nikt nas nie pozna.
Zamienimy się tylko motocyklami, ja będę jeździł w Szczerbatku twoją Hondą, ty będziesz jeździł w Venomie e, moim Gixem. Kurde, na pewno się, na pewno się nie skapną, nie?
Nikt się nie szczai. Co?
<laughs>
Masu, masu. Dobra, chuj.
Hashtag BraciaMotur wbił niedawno na Instagramie pięćset postów.
No.
Myślisz, że przekroczymy w tym roku tysiaczek?
A nie mówiłeś jeszcze o konkursie na trzecie urodziny?
No nie wspominałem.
Ale będzie w poście.
Będzie w poście. To wszystko w dzisiejszym wydaniu Mototrysku.
Dziękujemy za obecność.
W nagrodę dla wytrwałych mamy kawał.
Co? Nie no, proszę cię.
No weź, jest super, naprawdę jest super. No.
Nie, no dobra, to ja, ja już się żegnam. Na razie, cześć, dziękuję.
Ej, no kurde, naprawdę super jest ten kawał. Nie, nie, nie czaję bazy. Słuchajcie, przechodzą przez tory trzy żółwie. Mama żółw, tata żółw i mały żółwik ich synek. Na jednym z torów jest mama żółw, na drugim z torów jest tata żółw, a pomiędzy torami jest mały żółwik. Nagle znienacka pojawia się pociąg i roztrzaskuje mamę i tatę. Mały żółwik taki zdezorientowany, patrzy lewo, prawo, góra, dół, nie wie, co się dzieje. Patrzy na trupa mamy, patrzy na trupa taty i w końcu mówi: Boże, dobrze, że nie byłem na torach, bo by były cztery trupy. I teraz pytanie, dlaczego powiedział cztery trupy? Bo był słaby z matmy. Dziękuję.